Jak mocne pay to win będzie w koreańskiej wersji Aion dwa, tego nie wiem, natomiast wiem, które elementy wskazują na to, że gra będzie pay to win. Po pierwsze klucze. Klucze, które kupujecie za walutę premium i służą do otwierania skrzyń w otwartym świecie, ale mając ten klucz, będziecie mieli lepsze nagrody z tych skrzyń. Kolejna sprawa to Odd Energy, które będzie dawało wam siedem dodatkowych wejść na instancje tygodniowo i opcja wymiany kinachów na kunachy. Kinachy to podstawowa waluta w grze, czyli złoto. Z kolei kunachy to waluta premium. I generalnie wydaje się to być spoko. Ktoś, kto gra free to play, nie wydaje mm, kasy na item shop, może kupować sobie elementy z item shopu, tak? Ponieważ może kupić sobie kunachy. Ale działa to też w drugą stronę. Ktoś, kto wydaje gigantyczne ilości pieniędzy na kunachy, gromadzi dużo, dużo więcej kinachów. Jak bardzo będzie to pay to win, tego nie wiemy, ponieważ ważna jest skala i jak działa gra i co można faktycznie nabyć za kinachy, co można zdobyć z konkretnych dungów i co można zdobyć ze skrzyń. Ale te elementy śmierdzą i to jest chyba oczywiste.